Jestem muzykiem rockowym. Nasza kapela nazywa się Niezłe Czubki, a mnie właśnie wczoraj wypadł ostatni włos. Z zazdrością patrzę na bujne fryzury u kolegów. Ukrywam to przed zespołem, ale wiem, że wcześniej czy później to się wyda. Niedługo mamy wyczesaną trasę we Włoszech i boję się, że moja kariera wisi na włosku. Pomocy, Janusz z Pruszkowa.
Widzę, że rzeczywiście jest panu łyso. Ale już niedługo będzie pan miał nieźle w czubie! Do dzieła, Pakamero Fushera! Gotowe! Zatem czas na teleportację!
Uff, to pan. A już myślałem, że koledzy wcześniej na próbę przyszli. Pójdę po perukę.
Już pan nie musi. Udało mi się uzyskać błyskawicznie działający płyn na porost włosów. Proszę.
Boję się.
Nie ma czego, włos panu z głowy nie spadnie. Wystarczy parę kropel.
Naprawdę rosną. Mogę jeszcze?
Śmiało!
O matko!
A nie mówiłem?
To cud!
Spokojnie, panie Januszu, spokojnie.
Haha! Chłopaki zdębieją, jak to zobaczą! Jest pan cudotwórcą! Dziękuję!
Ostrożnie, panie Januszu, nie mam antidotum.
Chwileczkę, miałem tu gdzieś rozpuszczalnik do kleju na peruki. Nie ma go. O nie! Profesorze, zrób pan coś!
Niech pan już niczego nie dotyka. Na szczęście mam w kieszeni nożyczki. Zaraz, gdzie ja je miałem?
Profesorze, proszę uważać! Ojej, musimy się tego pozbyć! Zaraz przyjdą chłopaki.
Mam pomysł. Słyszałem, że przy maksymalnych drganiach obluzowują się cebulki i włosy same wypadają. Niech pan odpali ten sprzęt.